I've got an internet crush.
국밥?
She's not a celebrity, but she's taken. So can't help falling in
Hej, witajcie w najnowszym vlogu na moim kanale. Tak nietypowo, bo zaczynamy od service area i jedzonka. E, dzisiaj jedziemy do Gyeongju. E, nie planowaliśmy zatrzymać się właśnie w tym miejscu, no ale tak wyszło, że Eliasz powiedział, że jest głodny, no to i idziemy jeść. Dobra, co my dzisiaj mamy? Mamy udon, mamy taki kimbap, który jest bez niczego i on jest jedzony właśnie z takimi przystawkami jak e, kaktuki. Nie? To jest kaktuki. Tak, jest jedzony z kaktuki oraz z e, fish cake, czyli tymi ciastem rybnym. E, dla nas my mamy doenjang jjigae, choć widzę, że on chyba jest z owocami morza, więc okej, zjem, ale tak troszkę z przymusem. I do tego oczywiście e, udon. Udon także był z e, myślą o Eliaszu zamówionym, więc nie będę już zanudzała i zabieram się za jedzenie. Po mojej prawej stronie jest Wolji Pond, czyli e, staw, który widzieliście w jednym z moich vlogów właśnie, kiedy byliśmy w Gyeongju. E, wtedy przyjechaliśmy tutaj z moimi rodzicami właśnie w nocy, żeby zobaczyć, jak to wygląda, kiedy wszystko jest oświetlone. Bo właśnie tutaj wcześniej byłam z moimi siostrami. Za to po mojej lewej stronie widzicie już grobowce. Jest to ten park, w którym także jest Cheongsongdae. Wszystko to pokazałam wam w moim ostatnim vlogu, a dzisiaj zajmiemy się festiwalem Bokgyo, czyli festiwalem kwitnących wiśni, który jest tutaj w Gyeongju. Wczoraj za to byliśmy w, w bardzo popularnym miejscu w Busan, właśnie na kwitnące wiśnie, ale niestety tam festiwal odbył się tydzień wcześniej. Troszkę nie zorganizowali tego tak, żeby właśnie przenieść, ale za to tu w Gyeongju im się udało i przenieśli. I dlatego dzisiaj będziemy oglądać e, kwitnące wiśnie.
Can't help falling in love. Can't take the hint and give up.
I jesteśmy teraz w parku, chyba jednym z najważniejszych punktów na mapie Gyeongju, które jest po prostu must have'em, żeby zobaczyć właśnie w tym miejscu. Za mną z tyłu znajdują się grobowce, przede mną jest droga prowadząca do Cheongsongdae i jest to też miejsce, gdzie dużo obcokrajowców, dużo Koreańczyków przebiera się w tradycyjne koreańskie stroje, ale nie tylko te, które kojarzycie, czyli hanboki, ale także w koreańskie tradycyjne stroje z epoki Silla, Silla to królestwo, które panowało właśnie w tym miejscu, a Gyeongju było jej stolicą. Dlatego tutaj e, sporo osób właśnie może się przebrać w takie nietypowe stroje e, koreańskie, które możecie nie do końca kojarzyć, bo nie są one tak popularne jak te z e, dynastii Joseon, ale myślę, że także warto dowiedzieć się, także warto zobaczyć, jak one wyglądają. Przedstawię Wam zdjęcia, a jak zobaczę jakąś osobę, to postaram się uchwycić ją na e, filmie. E, Jest na pewno duża różnica, jeżeli chodzi o spódnicę, o e, całość stroju, dlatego że jest, myślę, bardziej e, przystępny i wygodny w użytkowaniu. Kiedyś i kobiety także miały prawo jeździć konno, dlatego też te suknie nie były aż tak obszerne, były bardziej wygodne, dzięki czemu pewnie funkcjonowanie w takim stroju było dużo, dużo lepsze. No pięknie. I tak to jest właśnie podróżowanie z dziećmi. <laughs> Prawej możecie zauważyć, że nadal jest coś tu rozkopywane, nadal jeszcze coś pozostałości starej świetności jest. Wykopaliska są robione i możecie sami właśnie zauważyć, że ochronione jest to wszystko plandekami, aby nie zamokło. O! Cici popo! I może jeszcze tego nie widać, ale przede mną już się powoli ukazuje Cheongsongdae na naszej drodze. Pewnie będziemy obok tego przechodzić. Wow. Horses!
My mama told me don't talk to people you haven't met. I guess my mama was right. But it's not 'cause everybody you meet is dangerous.
Chwilę ukażą się Wam panie, które są ubrane w tradycyjne e, stroje z okresu Silla. Jak widzicie, te szaty, które są e, ostatnie zakładane, taka kamizelka jest dużo, dużo dłuższa od tych kamizelek na przykład w tradycyjnych hanbokach. Na pewno są dużo, dużo mniej strojne i nie wyglądają tak okazale, ale myślę, że są ładne. Choć z tego, co kojarzę i przekonamy się na zdjęciach, te spódnice nie były właśnie takie e, na kołach, okrągłe, takie rozłożyste, a jednak jak klasyczna taka spódnica spa opadała na dół, na prosto, więc to chyba jakiś taki miks jest, tylko się...
It's dangerous, because they'll break your heart. Cause she plays it so cool, making up her own rules. And I'm a loser for thinking I've got any shot.
Tutaj zablokowali drogę, żeby autka nie jeździły, wiesz? Tam autka nie jeżdżą, dlatego my będziemy mogli sobie na spokojnie pójść i pochodzić. Ła, ile ludzi. Widzisz?
Any shot in the dark, now it's hitting me hard.
일월 구일이에요? 일월 구일 맞아요?
Tell me, what am I supposed to do?
일월 십구일.
A, 끝났다. Chcesz się ubrać też, Elia? Pa. Wow. Ratu, to jest sztuczne oddychanie, Elia. Tak się sztucznie oddycha. Chcesz też? Chcesz też? Chcesz? Tutaj ćwiczą, jak się używa e, tej gaśnicy. Tam musisz się ustawić w kolejce. Chcesz spróbować? To chodź.
Can't take the hint and give up. My mama told me don't talk to people you haven't met. I guess my mama was right. But it's not cause everybody you meet is dangerous. Because they'll break your heart. Cause
A, z Seulu przyjechali. Ze stolicy przyjechali. No. Trzymam cię. Widzisz? Teraz widzisz?
Cause she plays it so cool, making up her own rules. And I'm a loser for thinking I've got any shot in the dark, now it's hitting me hard. Tell me, what am I supposed to do? Cause I've got an internet crush. She's not a celebrity, but she's taken. So can I fall in love?
Jesteśmy teraz bardzo blisko muzeum, gdzie jest pokazane, jak powstały wszystkie grobowce znajdujące się tutaj w Gyeongju. Ja mam na, na ten temat film, przesyłam wam oczywiście, a e, bardzo ładnie tutaj jest, bardzo dużo ludzi. E, Dużo występów, bo i były jakieś muzyczne z Seulu. E, by, były też pokazy balonów. E, teraz właśnie widzę, że ktoś się tam dobrze bawi razem z mimami. E, I jest sporo dla dzieci. Na samym końcu można i malować, można naklejać naklejki. <laughs> Eliasz przed chwilą właśnie robił. Można przyklejać naklejki. I jaka jest tutaj, co ogólnie przyświeca przy okazji kwitnących wiśni temu festiwalowi, to to, żeby bardziej podejść do tego wszystkiego ekologicznie. Dlatego też jeżeli mamy butelkę dwustu milimetrów, jeżeli mamy butelkę dwustu mililitrową, to dopełniają ją specjalnymi detergentami właśnie chroniącymi środowisko. Do tego właśnie zbierają e, śmieci e, za, za jakąś określoną liczbę śmieci. Można właśnie dostać także jakieś prezenty, więc naprawdę jest tego tutaj sporo. I też ludzi jest sporo, więc <laughs> wszystko się powoli zaczyna. Poczekaj, tata idzie po jedzonko. Mówiłam wam w jednym z vlogów. Tak. No i co? I widzisz? I widzisz? Dzisiaj myśleliśmy w ogóle, że będzie dużo cieplej, a jednak okazuje się, że jest pogoda no taka sobie. Niestety. <laughs> Zrobiło się bardzo zimno, bo miało słońce świecić. Elia! Znowu będzie bam bam! Miało słońce świecić i niestety zaszło za chmurami. No mówię, ostatnio ta wiosna nam nie dopisuje. Teraz przyszliśmy na kolejną atrakcję, już jesteśmy po zjedzeniu, byliśmy tak głodni, że nawet nie nagrałam wam, co zjedliśmy, ale było takoci i oraz smażony kurczak e, i było wszystko pyszne, e, ale pochłonęliśmy w jedną sekundę. A teraz jesteśmy na pokazie magicznym. Na szczęście, tak jak możecie tutaj z tyłu zobaczyć, wszyscy siedzą, więc każdy będzie miał okazję na spokojnie zobaczyć cały pokaz.
잠시 후 대릉원 돌담길 사 번 스테이지에서 호그와트의 호그와트 매직쇼 공연이 있을 예정이오니 많은 관람 부탁드립니다.
Bo wcześniej jak mieliśmy pokaz bębnów, to niestety wszyscy stali i Eliasz na przykład był smutny, że nie mógł prawie nic zobaczyć. Ale na szczęście tutaj jest inaczej i wszyscy mogą zobaczyć pokaz.
Chłopaki teraz są na pokazie, a ja po prostu stwierdziłam, że idę się przejść, ponieważ zrobiło mi się strasznie zimno, więc nie będę siedziała i nic robiła. A my po prostu przejdziemy się do środka tego parku, zobaczyć, jak w środku wygląda, czy także spotkamy jakieś wiśnie. O, strasznie dużo ludzi, więc trzeba uważać, jak się e, chodzi. A spot oczywiście, e, najlepszy spot na zdjęcia oczywiście jest zajęty. Idziemy zobaczyć, jak to wygląda. Ja raczej nie będę tam e, stała i czekała e, w kolejce, bo jestem sama, ale o, ale to drzewo wiśniowe pięknie wygląda. Ono całe jest teraz e, w płatkach, więc naprawdę ładnie to wygląda. Mi się zdjęcia zrobić, po prostu siebie dokleję tam i będą piękne zdjęcia e, także, więc myślę, że może wyjść nawet całkiem nieźle. Ja jeszcze chyba się przejdę tutaj naokoło, tam jeszcze widziałam fajne drzewo magnolii i może ja sobie tam właśnie zrobię zdjęcia, jako że wszyscy decydują się raczej na wiśnie, to może ja postawię na, e, na magnolię. <laughs> Tam sobie zrobię szybkie zdjęcie, a jak będzie trzeba, to się sama dokleję do ten. Myślę, że po prostu trzeba by było wcześniej, bardzo wcześnie rano z, y, wstać, żeby sobie po prostu pod tym drzewem zrobić e, zdjęcie. Z tego, co kojarzę właśnie, chyba Cardi Cakes była tutaj na noc, y, dwudniowy wyjazd miała i właśnie bardzo wcześnie rano wstała i nikogo nie było, bo oczywiście kto by rano wstawał, nie? <laughs> Więc myślę, że chyba raz trzeba będzie tutaj przyjechać, żeby właśnie na spokojnie sobie porobić zdjęcia. Daleka tego nie było widać, ale teraz właśnie patrzę, że to jest ogólnie drzewo magnolii, a nie właśnie e, wiśni. <laughs> Więc e, z daleka wyglądało naprawdę jak wiśnia, a tutaj na to wygląda, że po prostu są to e, magnolie. Ła! Zrobię, bo wszyscy tu robią zdjęcia, więc uciekam, <laughs> żeby nie przeszkadzać. A patrzcie, jak ładnie to wygląda przy zachodzącym słońcu. I tam jest bardzo ładne też drzewo z magnoliami. Z daleka. Zrobiłam sobie e, zdjęcia, ale po prostu wyszły sobie tak sobie. <laughs> Szkoda, że nikt mi nie powiedział, że stoję w złym miejscu i po prostu tak dziwnie wyszło, że nie do końca zostałam uchwycona <laughs> tak po środku, więc pewnie będą ucięte zdjęcia, no ale nic, tak bywa po prostu. Teraz wybieram się jeszcze jedno miejsce. Mam nadzieję, że dobrze idę, bo pamiętam, że byłam z moim mężem rok temu w takim grobowcu, który właśnie był cały zabudowany takim już starszym e, ogrodzeniem i z tego co kojarzę, tam właśnie były posadzone kwitnące wiśnie. E, obok tego, że to naprawdę cudnie wyglądało, ale chyba jednak w złe miejsce idę i niestety nie mogę tego miejsca znaleźć. Szkoda, szkoda, bo myślałam, że e, uchwycę tam bardzo ciekawe zdjęcia, a na to wygląda, że chyba nie dam rady. To chyba nie to miejsce, o którym myślałam. Tutaj jest sporo parków pomniejszych, gdzie właśnie są rozmieszczone groby i tak mi się wydaje, że to nie to miejsce, bo nie mogę znaleźć tego ogrodzonego e, grobu, który bardzo ładnie wyglądał jesienią. Jak znajdę zdjęcia z tego miejsca, to wam tutaj wstawię. I nie mogę po prostu znaleźć. Gdzieś tu powinien być. Ale tak jak mówię, <laughs> Gyeongju też może nie jest to największe miasto, ale jednak jest rozmieszczone wszędzie parę rzeczy, gdzie trzeba jednak swoje kilometry przejść z miejsca na miejsce. I przez to, że tu jest tak właśnie rozłożone, czasami można się zgubić, tak jak jest się pier- za pierwszym razem, za drugim, tak jak ja <laughs> dzisiaj się zgubiłam. Na szczęście wiem chociaż, gdzie jest ta uliczka razem z kwitnącymi wiśniami, dlatego wiem, jak wrócić do mojego męża. Troszkę zimno się robi, <laughs> zaczęło wiać wiatrem, dlatego też będę powoli uciekała do męża i myślę, że poczekamy, aż światła się zapalą. Już chyba powoli się zapalają na tej ścieżce z kwitnącymi wiśniami i wtedy będziemy uciekać.
Miejsca oczywiście nie mogą się obyć od e, sprzedawców przeróżności, od skarpetek, jakichś wisiorków, różnej biżuterii. Już tutaj teraz zrobiło się naprawdę mało, ale jak wcześniej przychodziliśmy razem z Eliaszem, to było naprawdę dużo ludzi i ciężko było coś e, przeszukać. I przy okazji właśnie chciałam wam powiedzieć, czy opłaca się przyjechać na taki festiwal. Myślę, że fajnie jest doświadczyć takiej okazji, ale jeżeli byście chcieli na przykład specjalnie przyjechać na kwitnące wiśnie, to jednak polecałabym przyjechać w inny dzień, na przykład w ciągu tygodnia, bo wtedy mamy na spokojnie możliwość poprzechadzać się, porobić zdjęcia, e, porobić filmiki, bo niestety e, w trakcie festiwalu tutaj ludzi jest po prostu od groma, co możecie po prostu zauważyć tu. Naprawdę jest pełno, po prostu czasami jest bardzo ciężko się przebić i cokolwiek zobaczyć. Chyba teraz zbliżamy się do miejsca, gdzie są światła. Chyba ogólnie jest to taki pokaz świateł. Czyli nie same tylko tutaj drzewa, ale także e, pokazane e, iluminacja. Bateria mi padnie z tego miejsca, chciałabym się z wami pożegnać. Dziękuję wam bardzo, że byliście razem ze mną w tym vlogu i na festiwalu kwitnących wiśni. Mam nadzieję, że do, do zobaczenia. Zapraszam do polajkowania, subskrypcji kanału i będziemy się widzieć kolejnym razem. Bye!